Dzień dobry Państwu, Kazimierz Marczewski, ponownie z redakcji Bolec.Info. Dzisiaj moim gościem jest Marcin Podulka, ekolog, żeglarz z Bolesławca. Dzień dobry Panu.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Co bardziej Pan docenia, ekologię czy żeglarstwo?
Znaczy taką moją pasją od wielu, wielu lat, bo to już będzie około trzydziestu, jest żeglarstwo, także tutaj.
Przepraszam, trzydziestu? Czy pan się nie myli?
Tak, tak, bo to zaczynałem w, jeszcze w wieku młodzieńczym, gdzieś tam w szkole podstawowej były te początki.
Mhm.
Także tutaj odpowiadając na pytanie, to no, ekologia gdzieś tam później zaczęła jakąś tam w moim życiu odgrywać rolę, tak?
I gdzie się Pan uczył żeglarstwa?
Takie początki były w szkole podstawowej, też ta szkoła morska, dawna tak zwana numer osiem. No i tam były pierwsze obozy żeglarskie, później szkoła średnia, gdzieś tam na studiach.
Krępnica, rozumiem?
Krępnica to był bardzo ważny dla żeglarzy tutaj z naszego rejonu, to był bardzo, bardzo ważny akwen. Natomiast obecnie go nie ma, to staramy się jakoś tam radzić, odnaleźć w tej nowej sytuacji.
Dobrze. I co? Zaczął Pan żeglować i o czymś Pan zaczął marzyć.
Na początku, na początku to były małe jednostki, tak, gdzieś tam kilkuosobowe, później coraz większe, coraz większe, no i wiadomo, jak to, jak to z, z pasją, w ramach rozwoju pasji są nowe horyzonty, nowe marzenia, nowi ludzie, którzy też, no nie ukrywam, pomagają, tak. Zawsze gdzieś tam z kimś można łatwiej niż samemu.
Co to znaczy nowi ludzie, nowe marzenia? Niech Pan to jakoś wyjaśni nam tutaj.
Hmm. No, wracając nawet do Krępnicy, tak, na której szkoliłem się jako, jako młody chłopak, e, gdzieś tam były takie różne szkolenia wiele godzin dziennie. E, no później, później akweny, akweny się zmieniały na większe jeziora, no, jeziora mazurskie piękne, które gdzieś tam się pływało, później, później Morze, Morze Bałtyckie. No i tak stopniowo ten, ten krąg się rozszerzał. No i też poznawałem nowych ludzi, nowych żeglarzy, nowe rozmowy. Ktoś był tu, ktoś był tam. No i też takie powstają wtedy myśli, może ja też bym mógł tak gdzieś tam odważyć się, popłynąć, popłynąć w nieznane.
I to nieznane dla Pana, to co to było? Nieznane.
No myślę, że każda wyprawa, każdy rejs, jak pamiętam, no był takim, takim gdzieś tam odważeniem się. Natomiast no, taką, takim największym gdzieś tam w ostatnich latach moich to było odkrycie tej Arktyki. Bardzo ciekawego obszaru.
Mhm.
Jak dla mnie no, no mega ciekawa sprawa, tak?
Mega ciekawa sprawa, Arktyka, Spitsbergen i co? Tak, tak, jak, jak się Pan tam w ogóle dostał? W jaki sposób y, stało się to, że Pan tam zaczął żeglować? Bo ja rozumiem, że mówimy o żeglowaniu, a nie o pływaniu.
Tak, mówimy o żeglowaniu. To było dosyć, było w pewnym momencie po prostu takie marzenie powstało. Gdzieś tam obserwowałem ten rejon i no trochę jakby z biegiem okoliczności pojawiło się, była jakaś taka wyprawa parę lat temu w roku dwa tysiące siedemnastym, pierwszy raz tam byłem.
Było jedno, jedno wolne miejsce na, na jachcie, bo tam już załoga była obstawiona. Udało mi się jakby ten temat po prostu dowiedzieć o tym i udało mi się zakwalifikować na ten rejs.
No dobra, ale co pan popatrzył na mapę? Tu, tu jest Spitsbergen, tu jest Arktyka, więc muszę tam popłynąć, tak?
Bardziej, bardziej właśnie ten Ocean Arktyczny, te, te lody, te, te, to, to mnie interesowało, a to, że pojawił się Spitsbergen, to było trochę z biegiem przypadku.
Mhm. To nie miał pan doświadczenia żeglowania po lodzie, bo Krępnica no, rzadko zamarza w tej chwili.
Tak. Tak, wcześniej, wcześniej głównie to były ciepłe morza, także takie, jeżeli chodzi o rejsy lodowe, to, to jak najbardziej było, no właśnie to było to przekroczenie też tych barier, tak, może wyjście ze strefy komfortu. Jak rozmawiam z wieloma żeglarzami, to wielu sobie nie wyobraża, no po prostu pływanie w takich rejonach mniej dostępnych, przede wszystkim zimnych, tak? Ludzie wolą pod palmy, tam gdzie słoneczko, plaże i gdzieś tam się poopalać.
Tak. <laughs> No nie wierzę, że pan nie lubi pod palmą.
Lubię, natomiast też Arktyka wciąga, tak?
Mhm, mhm.
Wciąga i, i, i czasami się ze znajomymi gdzieś tam śmiejemy, że jeżeli miałbym po prostu do wyboru, tak? Gdzieś tam ciepłe palmy i, i tak dalej, czy lodowce, to obecnie wybiorę lodowce.
No dobrze, jest pan, je, przyjeżdża pan do, na Spitsbergen, tak?
Mhm.
Wchodzi pan na żaglówkę, czy na jakiś tam pływający okręt i co się dzieje w tym momencie?
Tak. Mhm.
I co pan zobaczył?
Przede wszystkim no, zobaczyłem samo, bo to jest tak, wylądowaliśmy na Spitsbergenie, tam jest małe lotnisko, tak?
Mhm.
To to, co mnie od razu urzekło, to te duże przestrzenie, mega duże przestrzenie, no sam nawet porcik Keja, bardzo mały.
Mhm.
Może w Mikołajkach, w Mikołajkach na Mazurach jest kilkaset jachtów obecnie, to infrastruktura się rozbudowuje i tak dalej.
No dobra, ale inna, inna woda, inny kolor wody, jak to w ogóle wygląda?
Tam, tam jest kilka, kil-, no zimno przede wszystkim też, tak? To, to zimno, no i samo to, że tam w porcie jest kilka jachtów.
Mhm. Tylko.
To mnie, to mnie na pewno urzekło, że jest tego mało, że jest to niedostępne.
Mhm.
Są to jachty morskie, już specjalne przystosowane, czyli to, że jest tam mało ludzi. To mi się spodobało. Jeszcze na pierwszej wyprawie było coś takiego, że po prostu nawet zasięg internetu, że tam jest miasteczko, to dochodzi, ale już mile od miasta już nie ma internetu i później całą wyprawę, jeszcze tą pierwszą byliśmy siedemnaście dni, no to był jakby spokój, można się było troszkę zanurzyć w tą Arktykę.
Mhm. No dobra, no to, no to, no to płynie pan, nie ma internetu, nie ma, rozumiem, G P S-u, nie ma nawigacji, tak?
Mhm. Znaczy G P S jest, bo na, nawigacji to stosuje się kilka rodzajów, tak?
Nie, aha.
Jedną z nich jest rzeczywiście taka satelitarna i ona działa do pewnych momentów.
No więc właśnie. Mhm.
Jeżeli już się płynie bardzo, bardzo tam na północ, daleko, to powyżej oś-, to już nie ma.
Mhm. To też nie ma, tak?
Nie działa, po prostu mapy nie działają, ja tam kiedyś o tym może wspominałem.
To, mhm.
I, i, i to już, to już stosuje się po prostu, no, no może takie inne metody. Natomiast to obecnie też się jakby trochę zmienia, bo, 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 bo internet Internet już, już powiększył zasięgi, tam trochę satelit strzeli.
No tak, no ale to jak, jak pan płynie, jak pan wie, gdzie płynąć? Patrzy pan na gwiazdy, na księżyc, no nie wiem. Jak to w ogóle, tak jak dawni żeglarze?
No, na dal, dalszych takich rejonach to stosuje się takie właśnie no, metody, no tak, czy, czy, czy kompas, czy, czy, czy no jakieś tam mm,
No ale kompas też nie za bardzo działa tam, nie? Czy, czy dobrze działa?
są pewne lekkie takie odchylenia, jeżeli chodzi ze względu na, na tutaj, no na samą specyfikę, nazwijmy, no, na tym biegunie północnym, natomiast jakby radzimy sobie z tym, tak?
No właśnie. Mhm.
Stosuje się też drony, żeby w tym lodzie gdzieś tam, kiedyś wchodziło się na maszt, tak? Na maszt patrzyło się, żeby
Ale drony nie rozumiem. One to są drony, które latają czy pływają, bo ja nie wiem jak to.
swój, swój dron taki latający, który pomaga gdzieś tam znaleźć lukę, na przykład w przejście między lodami, tak?
Aha. Mhm.
Kiedyś robiło się tak, że na przykład dana osoba, że no, wchodziła,
Czyli co, y, dron jak gdyby wyznacza panu trasę?
no pomaga, pomaga, pole widzenia gdzieś tam w ten deseń, tak?
Jak to pomaga? Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast, tak jak wspomniał Pan o gwiazdach, to taka astronawigacja jest to obecnie, wśród żeglarzy jest taki trend powrotu do korzeni trochę.
Mhm.
Ludzie mają świadomość, że, że G P S-y, zresztą nawet już żeglarze to po kilka czasami tych G P S-ów, jakby jeden, drugi się gdzieś tam zepsuł. Natomiast powoli coraz więcej książek, publikacji na temat właśnie, no jak to w dawnych czasach, tak.
No ale poza, poza tym, poza trasą płynięcia są jeszcze przeszkody, nie? Są góry lodowe i jak to ominąć?
Mhm.
W jaki sposób y, wtedy pan żegluje?
No przede wszystkim są te rejony, poza tym, że takie mało dostępne, jak wspomniałem, no to też można powiedzieć, że miejscami niebezpieczne, tak? Trzeba być bardzo czujnym, uważnym. Są góry lodowe mniejsze, większe, jest też mgła, która często pojawia się.
No właśnie.
To różne urządzenia, tak, czy radar się stosuje, czy różne tam inne, taki komplet. Natomiast no, no, trzeba być uważnym, czujnym, tak? A...
No ale, ale mamy dzień i noc, nie?
Mhm.
Także y, trudności są.
Tak. Tu jest też o tyle jakby sytuacja, że tam jest dzień polarny i noc polarna, czyli w wyprawach, w których ja brałem udział, to, to był, było non-stop jasno, non-stop dzień polarny, który jeżeli chodzi o samo pływanie, no ułatwia, natomiast też trzeba sobie radzić jakoś ze snem, tak?
Aha, aha, no właśnie.
Na przykład w kajucie ma się okienka, no to okienka żeśmy zasłaniali, czy jakieś takie nawet zasłanianie oczu, żeby łapać tą siłę, tą energię, wypoczynek, bo pierwszy dzień, dwa to ok, ale już kolejne dni to jednak czuć zmęczenie, a to trzeba być ciągle czujnym, rozważnym i tak pan mówi nawet, żeby nie powtórzyć Titanica, to akcji z Titanica, to, to trzeba uważać.
Żeby, żeby jak gdyby. Mhm. Mhm.
No, nawet w ciągu ostatnich kilku lat było parę takich zdarzeń związanych z jachtami, z lodem, parę wypadków, tak?
Jak pan był teraz? Bo ta, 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 ta wyprawa teraz, którą pan był, to była wyprawa komercyjna? Jaka to w ogóle była wyprawa?
Tak, była to wyprawa Polegający na tym, że zapoznałem prezesa pewnej organizacji, jest to kapitan z wieloletnim doświadczeniem, mój dobry znajomy pan Marek Rajtar, który ma organizację Men of Sea, Ludzie Morza, i on, on tam swoim jachtem zarówno wozi, wozi ludzi, jakby takich, no można powiedzieć, turystów, którym pokazuje te piękne rejony, jak i współpracuje ze stacjami badawczymi.
Mhm. Mhm.
Także też byłem członkiem załogi.
Ale pan był teraz członkiem załogi, rozumiem.
Załoga liczyła dwie osoby, czyli kapitan i pierwszy oficer. Byłem, tak, pierwszy oficer w roli też zastępcy kapitana.
I pan był tym pierwszym oficerem, tak? Mhm.
Natomiast wracając do samego jachtu, jacht jest używany praktycznie, można powiedzieć, cały sezon pływa tam po Arktyce i no, po to, aby, aby pokazywać ludziom, tym, którzy chcą. Tam przeważnie żeglarze, tak?
Mhm, mhm.
Żeglarze na ten jacht się dostają. Rzadziej są osoby bez doświadczenia, natomiast też jest to możliwe. I też współpracuje ten jacht, organizacja z, z Polską Akademią Nauk, z Hornsundu.
Mhm. Mhm.
I był też, ja w ogóle miałem być tam w maju, bo byłem gdzieś tam w innym, innym miesiącu letnim. To miałem być na wyprawie, w której mieliśmy właśnie wozić naukowców, czyli cały jacht, około dziesięciu osób naukowców, którzy robili różne badania.
Mhm. I woziliście, tak?
To, to doszło do, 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 do skutku. Natomiast właśnie ja byłem na, na rejsie innym, gdzie, gdzie była grupa ludzi, którzy chcieli zobaczyć te piękne rejony.
Mhm.
No i wśród nich było wielu żeglarzy też z dużym doświadczeniem.
Mhm.
To był fajny, bezpieczny rejs, gdzie wszyscy się dobrze rozumieli.
Jest zimno, a czy duże wiatry są? Jak to w ogóle wygląda?
Jest to zmienne też.
Mhm.
Arktyka cechuje się dużą, dużą zmiennością pogody, czyli z pięknej pogody, ze słoneczka potrafi w ciągu kilku godzin warunki potrafią się bardzo zmienić. Potrafi zejść mgła bardzo mocna, gdzie jest bardzo słaba widoczność. Tak, tak samo jest z wiatrami, tak?
Mhm.
Wiatry bywają bardzo silne.
Mhm.
Bardzo silne, niebezpieczne. One potrafią też tą, tą czy krę lodową, czy, czy, czy jakieś tam góry też gdzieś tam nanieść.
Jak pan, jak pan żeglował, nie bał się pan?
Bałem się, tak.
Tak?
Miejscami, miejscami na pewno są jakieś takie momenty, gdzie, gdzie trzeba być bardziej czujnym, bardziej uważnym. Jeżeli chodzi to głównie o takie bezpieczeństwo zarówno siebie, jak, jak i załogi. Nawet żeby nie było jakiejś tam akcji, że ktoś gdzieś tam wypadnie, jest to też, warto powiedzieć, na jachcie jest ślisko, tak?
No właśnie. No, aha.
Są takie rejsy, są takie rejsy, gdzie jacht jest nawet cały w lodzie.
A bo oblodzenia są, tak? Mhm.
Jeżeli płynął, były mocne fale, był mokry i to zamarza. No gdzieś tam mam trochę takich zdjęć, że jest po prostu cały oblodzony, tak? Później stosuje się rozbijanie tego lodu odpowiednimi metodami, zarówno i dla bezpieczeństwa, i dla, no, po to, żeby jacht się nie niszczył, tak?
Mhm. Jak rozmawialiśmy w kuluarach, mówił mi pan, że, że właśnie na Antarktydzie tam widać ocieplenie klimatu. Na czym to polega?
Na Antarktydzie, na Arktyce, tak?
Na Arktyce, tak.
Tak, zarówno na tych gdzieś tam dwóch półkulach. Polega to na tym, że zarówno z takich op-, op-, gdzieś tam badań No, obserwacji, rozmów może też z naukowcami. Jest dużo, nawet na internecie dużo jest wiedzy. Ja może gdzieś tam jakiś link.
No ale chodzi mi o tą wiedzę, co pan widział.
To, co widziałem, to, co widziałem dokładnie, rozmawiałem z ludźmi, z lokalnymi.
Mhm.
No, przede wszystkim, no, te lodowce top, topnieją i to jest gdzieś tam normalne, tak? Ale, ale topnieją w takim stopniu, że za szybkim tempie jest ten taki proces deglacjacji, czyli właśnie topnienia, cofania się lodowca.
W szybkim tempie, tak?
Normalnie lodowiec pracuje, tak? Czyli gdzieś tam po prostu powiększa się, topi i to tak, tak w kółko, tak?
Mhm, mhm.
Natomiast jeżeli ten proces deglacjacji, jego cofania się, jego, jego już ubytku jest bardzo mocny, to dochodzi, że niektóre lodowce po prostu przestają istnieć.
Mhm. Mhm.
No to ma duży wpływ na, na wiele obszarów, między innymi nawet na, na klimat, nawet to, co widzimy w Polsce, tak?
Mhm. Mhm.
Jest piękny, teraz mamy lato, słonko, słonko, nagle przychodzi mega, mega wichura, mega duży grad, który niszczy auta, potrafi nawet wybijać szyby.
Mhm.
Także to, to tak wszystko się gdzieś tam nakręca, kotłuje i tak dalej, i tak dalej.
Pan jest ekologiem, tak?
Nie? Znaczy, jeżeli chodzi typowo ekologiem, no staram się tutaj interesować tym tematem, gdzieś tam pewne takie ekologiczne, czy może tryb życia, natomiast nie należę do jakiejś organizacji ekologicznej.
Mhm. Jasne. Ale jak pan widzi tutaj na przykład wycinkę drzew, czy w Bolesławcu, czy w, les, w lasach tutaj okolicznych, to co sobie, co, co sobie pan myśli?
Mhm. Mhm. No to są takie jakby dwa rodzaje, tak? Jedna to jest gospodarka drzewna, która jest w porządku, że, że duża firma, tam Lasy Państwowe powiedzmy, no wycina, później robi nasadzenia, to jest gdzieś tam dla mnie okej i normalne, tak? Natomiast ja nie lubię takiego gdzieś tam marnowania i, i bezmyślnych wycinek, tak? Także to wtedy uważam, że to jakby nie ma sensu. Gdzieś tam warto też dbać o te zwierzęta, które też tam bytują, tak? Bo uważam, że człowiek w przyrodzie, no fajnie by było jakby na tyle, co by mógł, starał się i, i gdzieś tam tą taką symbiozę zachowywał, tak?
A energia odnawialna?
Energia odnawialna, ja może podałbym taki przykład, uważam, że jest to ważne, tak? No stare były metody na przykład palenia w piecu, powiedzmy, no tym, co się dało, tak? I nawet tu wracając do ekologii, no jeżeli spotykało się ludzi gdzieś tam, powiedzmy, ma domek, no i pali wszystkim, jakieś butelki plastikowe, różne inne, tak? Rzeczy, śmieci, no to nie jest w porządku. Natomiast no powoli też odchodzi się od tego, od tego dymu, no, który gdzieś tam ma duże, no są na to badania, są to dowody, tak? Jak to się mówi, z faktami się nie dyskutuje, tak?
Jasne.
I no samo to nawet wracając, mówię, to, ta ekologia z tą Arktyką się gdzieś tam wiąże, mówię, byłem to, widziałem, mogłem gdzieś tam poczuć. Jeżeli chodzi o energię odnawialną, proszę sobie może wyobrazić taki obrazek, tak? Jest sobie matka z dzieckiem na spacerze, Sam mając małe dzieci gdzieś tam, no to to jest taki temat obecnie u mnie na czasie, tak? No i mama to dziecko nadusypia, nie wiem, jest zima, w wózku dziecko opatulone, pod domem, który mega kopci, jest niskie ciśnienie i ten, ten cały, cały, cały dym idzie, idzie no, w kierunku ziemi, tak? Są takie sytuacje. No i mama i dziecko wdycha to, tak?
Mhm.
Wdycha na przykład ten. A druga sytuacja, drugi obraz jest taki, że ta, ta sama mama, ten sam wózek, zima jest pod domem, który na przykład ma panele fotowoltaiczne na dachu, no powiedzmy pompę ciepła i jest to gdzieś tam bardziej, no uważam, gdzieś tam dla środowiska w porządku. W ten deseń.
Jasne. Proszę pana, wywiad nasz się kończy. Niech pan powie swoim czytelnikom, swoim zwolennikom, jak spełniać marzenia.
Mhm. Mhm. Przede wszystkim tutaj zanim odpowiem na to bardzo ciekawe pytanie, to chciałbym też może podziękować organizacji, jeżeli można, yy, która wsparła mnie w tej wyprawie. To są wyprawy dalekie i gdzieś tam takie wsparcie jest, jest ważne. Jest to firma tutaj taka bolesławiecka T-Energia, właśnie związana z odnawialnymi źródłami energii. Natomiast jeżeli chodzi o spełnianie marzeń, to przede wszystkim yy, pojawia się marzenie, tak, w głowie gdzieś tam każdego z nas i spełnianie marzeń to nie jest takiego, że dzisiaj wymyśla, a jutro już, już albo wieczorem jest, tak? Czasami przede wszystkim warto być cierpliwym, tak? Warto być cierpliwym, wytrwałym, warto szukać też wsparcia gdzieś tam w osobach bliskich czy w innych organizacjach, bo samemu jest gdzieś tam troszkę trudniej, warto gdzieś tam o tym mówić, zapisywać sobie. No i czasami jest tak, że nawet nie wiemy, kiedy to marzenie się spełni, tak? Tak to, tak to gdzieś wygląda w moim przypadku. Także warto gdzieś tam no, zastanawiać się nad różnymi rzeczami, jakieś tam marzenia mieć, no bo jest to gdzieś tam ważna rzecz, uważam, w życiu, tak? Gdzieś tam planowanie, osiąganie marzeń, celów.
Dobrze. Dziękuję panu serdecznie za wywiad. Naszym gościem był Marcin Podulka, który powiedział państwu, jak spełniać marzenia.
No, dziękuję ślicznie, pozdrawiam.